Moja specjalność nazywa się matematyka dyskretna i to jest dziedzina, która zajmuje się badaniem struktur dyskretnych, czyli wszelkiego rodzaju obiektów skończonych. A więc ona się różni tym od klasycznej analizy, że przedmiotem zainteresowania są skończone struktury, skończone zbiory czy rodziny zbiorów, grafy. No i to, co się wyprawia z tymi strukturami, ma również charakter skończony. Właśnie w ostatnich latach, w ostatnich kilkudziesięciu latach ta dziedzina się rozwinęła bardzo dynamicznie, przede wszystkim właśnie z powodu rozwoju informatyki. Nowe komputery spowodowały wielkie zapotrzebowanie na tego rodzaju badania. No i tak się akurat złożyło, że ta dziedzina bardzo dobrze pasuje, odpowiada na potrzeby informatyki. Więc to, czym ja się zajmuję, to nie jest informatyka, ale to jest ten rodzaj matematyki, który jest w informatyce bardzo przydatny. Moją pasją właściwie od liceum była gra na perkusji i to może nie wygląda na matematyczne zainteresowanie, ale wbrew pozorom w matematyce, i to w szczególności w tej, która mnie fascynuje, jest spora grupa problemów, no powiedziałbym o takim troszeczkę charakterze badania zjawisk rytmicznych. I nawet można to uzasadnić. Są kompozycje muzyczne, w których wykorzystuje się tego typu struktury. Jest na przykład taki kompozytor duński Per Nørgård. W Danii on jest bardzo znany i bardzo ceniony. To jest współczesny kompozytor i on w swoich kompozycjach wykorzystuje struktury matematyczne, które zresztą sam wymyśla. I one mają bardzo, bardzo podobny charakter do tego, co mówiłem o tych kolorowaniach grafów. Więc jakby istnieje pomost pomiędzy tymi światami. Więc pasja muzyczna, którą miałem dawno temu w dzieciństwie, ona troszeczkę jest obecna też i w mojej teraźniejszej działalności, no w postaci właśnie takich zainteresowania takimi właśnie zjawiskami, jakby na pograniczu muzyki i matematyki. Uczenie studentów to jest tylko drobny fragment działalności matematyka takiego jak ja. No jest wielu takich ludzi, którzy oprócz nauczania no, prowadzą czynne badania naukowe i cały czas dokonują jakichś odkryć, publikują swoje wyniki. Więc no, to jest ta działalność, której nie potrafimy wymierzyć jakby w czasie, ale myślę, że to zajmuje mniej więcej 3/4 mojego czasu zawodowego.
Są ludzie na przykład bardzo muzykalni, którzy słysząc jakąś piękną muzykę bardzo się wzruszają. Inni ludzie, powiedzmy, są mniej wrażliwi i załóżmy symfonia Beethovena robi na nich mniejsze wrażenie niż na tych pierwszych. Podobnie jest z matematyką. Prawdopodobnie <laughs> jakieś usposobienie, jakaś cecha umysłu u niektórych jest taka, że akurat na te rzeczy są ci ludzie bardziej wrażliwi. I to się objawia właśnie w ten sposób, że jak się tego bakcyla złapie, jak się zacznie myśleć o pewnych specyficznych matematycznych wynalazkach, no na przykład nieskończoność bardzo, bardzo często na pierwszym etapie jakby edukacji matematycznej wciąga. O czym marzy matematyk w średnim wieku? O rozwiązaniu jakiegoś spektakularnego problemu, który no z jednej strony przyniósłby mi jeszcze większą sławę, a z drugiej strony jakąś taką satysfakcję, no powiedzmy związaną, nie wiem, z przejściem do historii tej dziedziny. Bo oczywiście takie rzeczy zdarzają się bardzo rzadko i bardzo nielicznym matematykom. Jest wielu świetnych matematyków, znacznie lepszych ode mnie, którym w ciągu życia nie udaje się rozwiązać problemu, dzięki któremu będą powiedzmy pamiętani przez lata. Jeśli nawet nie sam, to z jakąś grupą współpracowników, bo akurat mam okazję mieć w swoich zespołach bardzo wielu młodych, no genialnych, genialnych ludzi i może nawet wolałbym, żeby to któremuś z nich się udało, niż akurat mi. Moim pierwszym miejscem pracy jest Uniwersytet Jagielloński, drugim Politechnika Warszawska. A doktorat broniłem na Uniwersytecie Adama Mickiewicza i moje miejsce, gdzie jakby wychowałem się naukowo i nauczyłem się najwięcej rzeczy z mojej dziedziny, to jest właśnie Uniwersytet Adama Mickiewicza. Ja tam formalnie nie pracowałem w żadnym momencie, ale tam jeździłem na seminaria. No to Poznań nie jest daleko od Zielonej Góry, więc bardzo długo jeździłem na znakomite seminaria profesora Karońskiego. I na tych seminariach rzeczywiście jakby mój bakcyl w kierunku matematyki dyskretnej już ostatecznie się potwierdził. W Krakowie na UJ też jest w tej chwili bardzo dobra grupa młodych kombinatoryków. Ja tam zostałem zaproszony do współpracy, więc tam również bardzo dobrze się czuję. No i w Warszawie również jest zespół pod kierownictwem profesora Lonca, który zasilam i który też bardzo fajnie się rozwija, więc jakby nie mogę powiedzieć, żebym był specjalnie przypisany do, znaczy, żebym czuł się jakoś związany najsilniej z takim czy innym ośrodkiem. Dużo jeździłem I wciąż dużo jeżdżę na rozmaite seminaria i konferencje, pokazując swoje tam jakieś wyniki, swoje problemy. No i widocznie to zostało dostrzeżone, tak? Widocznie ktoś uznał, że może warto mieć człowieka w swoim zespole, który będzie potrafił dać młodzieży jakieś ciekawe problemy do rozważania. Jest taka jedna rzecz, dzięki której jestem rozpoznawalny, powiedzmy, w szerszym gronie, w szerszym zakresie. To jest w sumie coś, to nawet nie jest moje dokonanie w sensie jakby udowodnienia jakiegoś twierdzenia, ale ja po prostu zaproponowałem pewien problem, który spodobał się wielu ludziom i w tym powiedzmy najwybitniejszym kombinatorykom światowym. I ci ludzie jakby podjęli ten trop, ten pomysł badań w tym kierunku i rzeczywiście powstało dużo ciekawych rzeczy. Oczywiście częściowo z moim udziałem, ale jakby to, co uważam za swoje jakby to najciekawszy pomysł, najciekawsze dokonanie, no to jest właśnie skierowanie uwagi na pewną rzecz, która wcześniej nie była badana, czyli tak jakby postawienie nowego problemu, który nie był wcześniej rozważany, a który przyniósł no sporo, powiedziałbym, ekscytacji w pewnym momencie i wciąż jeszcze nie ma jakby spokoju na ten temat, są tam pootwierane różne hipotezy, które ludzie cały czas badają i ta liczba zwolenników tego zagadnienia wciąż rośnie. Ten mój pomysł polegał na tym, żeby kolorować grafy w pewien specjalny sposób, polegający na tym, że jak położymy kolory na wierzchołki grafu, to możemy teraz wyobrazić sobie, że podróżujemy po tym grafie, przechodząc po wierzchołkach i wzdłuż krawędzi. Jak sobie tak wędrujemy, to tworzy nam się tak zwana ścieżka i na tej ścieżce możemy sobie przeczytać te kolory, które widzieliśmy, jakoś zanotować. No i chodzi o to, żeby nigdy nie otrzymać powtórzenia tej samej sekwencji kolorów na tej samej ścieżce. Czyli na przykład czerwony, zielony, niebieski, czerwony, zielony, niebieski. Gdyby coś takiego się wydarzyło, to to już jest niedopuszczalne. Chcemy uniknąć takiej sytuacji. No i w grę wchodzą wszystkie możliwe takie powtórzenia wszystkich możliwych ciągów kolorów. Tak? To się wzięło z jakichś tam wcześniejszych badań dotyczących ciągów. Kiedyś badano tylko ciągi z taką własnością braku tych powtarzających się segmentów. No a ja sobie pomyślałem, że może ciekawe byłoby badać kolorowania grafów, które dostarczają bogatszej struktury, gdzie jak pomalujemy ten graf, no to tych ciągów kolorów możemy na ścieżkach uzyskać znacznie więcej i w znacznie bardziej skomplikowanych układach. No i okazało się, że dzięki jakimś bardzo zaawansowanym metodom może nie tak bardzo, ale w każdym razie już wykraczającym poza powiedzmy nawet program studiów, udało się udowodnić, że przy pewnych warunkach takie kolorowania możemy zrobić, nawet jeśli te grafy są ogromne i bardzo skomplikowane. W tej chwili jestem w ogóle na etapie zdobywania tytułu profesorskiego. Tak? Jestem profesorem na tych uczelniach, ale dopiero wniosek o tytuł profesorski, ten tak zwany belwederski, jest w toku. No więc jakby jestem na tym etapie, jeszcze tego nie uzyskałem. Będę się jakby cieszył z uzyskania tego, być może nastąpi to w tym roku. I wtedy może to będzie moment na jakąś głębszą refleksję, dokąd należy jeszcze zmierzać. No na pewno matematyka jest wciąż dla mnie ekscytująca i to, że mam kontakt z młodymi, bardzo zdolnymi ludźmi, jakby nie pozwala mi za bardzo odetchnąć od tego, tak? Znaczy cały czas współpracuję z jakimiś grupami na tak zwanej pierwszej linii frontu, tak? Więc te plany są dość bliskie. No chcemy rozwiązać problem X, problem Y i to będzie trwało na pewno miesiące, może nawet lata. Nie da się zrobić matematycznego wynalazku pod jakieś zapotrzebowanie praktyczne. Nie znam zbyt wielu takich przypadków. Natomiast jest wiele przypadków takich, że inżynierowie, ludzie, którzy myślą, których jakby pasją jest robienie praktycznych wynalazków, oni albo przez spotkania z matematykami, albo przez samodzielne studia matematyczne potrafią wykorzystywać matematykę, którą matematycy stworzyli wyłącznie dla swojej własnej uciechy, powiedziałbym. Więc najlepiej, żeby to tak zostało, żeby nie nakazywać matematykom szukania praktycznych zastosowań, bo w tym oni są bardzo słabi. Natomiast są bardzo dobrzy w bawieniu się strukturami matematycznymi i robieniu wynalazków, które no w ten sposób, może nieprzypadkowy, bo ja akurat sądzę, że jest w tej całej kreacji matematycznej jakaś być może większa siła sprawcza, która popycha ludzi w różnych kierunkach. No to myślę, że matematycy nie powinni zastanawiać się za bardzo nad zastosowaniami swoich ulubionych matematycznych zabawek.